Siemanko technomaniacy! Wyobraźcie sobie świat, gdzie takie obowiązki jak odkurzanie, gotowanie czy składanie prania to pieśń przeszłości. Widzicie siebie popijających kawkę, podczas gdy roboty robią całą robotę? Brzmi jak science fiction? A to już się dzieje. Dzisiaj zanurkujemy w świat robotów domowych i sprawdzimy, czy zamienią one obowiązki w totalny relaks. Gotowi na rewolucję? Witamy na kanale, z tej strony Tytus Kozak. Na Tytusie Kozaku testuję najnowsze zdobycze nauki i techniki, a dziś sprawdzamy, czy roboty rzeczywiście mogą powiedzieć żegnajcie naszym domowym obowiązkom. Zacznijmy od sprzątania. Czegoś, czego większość z nas unika jak ognia. Roboty sprzątające to już nie tylko bajeranckie zabawki, ale prawdziwi pomocnicy. Weźmy na przykład iRobot Roomba S9 Plus. Ten mały geniusz zza oceanu mapuje mieszkanie i sprząta z dokładnością 95%. W teście na 100 metrach kwadratowych uwinął się w 45 minut, podczas gdy ja męczyłem się z odkurzaczem przez godzinę. U nas furorę robi RoboJet Duel 3. Odkurza i mopuje jednocześnie. A co z oknami? Hobot 298 ze swoim ultradźwiękowym spryskiwaczem czyści szyby lepiej niż ja po kawie. Czy zastąpią panią sprzątającą? Zobaczymy, ale jedno jest pewne. Kurz już się ich boi. Teraz kuchnia. Gotowanie to sztuka, ale czy roboty mogą być artystami? Thermomix TM6 popularny i u nas, i za wielką wodą sieka, miesza i gotuje. Risotto w 20 minut, bez stania nad garnkiem. W teście smaku 8 na 10 osób nie odróżniło jego kuchni od mojej. A w Stanach? Moley Robotic Kitchen to przyszłość. Dwa ramiona robota smażą steki jak Gordon Ramsay. Nie stać cię? Jest jeszcze June Oven. Piecze, grilluje i rozpoznaje jedzenie. Pytanie brzmi, czy zaufalibyście robotowi z nożem w kuchni? Ja już testuję. A co z resztą domu? Tu robi się ciekawie. Foldimate zza oceanu składa koszulki w mniej niż minutę. Szybciej niż moja mama. Petnet Smart Feeder karmi psa o ustalonych porach, nawet gdy śpisz. A Aeolus Robot, prototyp z Ameryki, nie tylko sprząta, ale i układa książki na półce. U nas w Indorway pracują nad nawigacją dla takich maszyn. Może kiedyś przyniosą mi piwo z lodówki. Przyszłość brzmi jak marzenie leniucha, ale czy te roboty rzeczywiście przejmą władzę? Roboty sprzątające, gotujące, dbające o dom to nie tylko gadżety. To krok w stronę przyszłości bez obowiązków. Nie są jeszcze idealne, ale już teraz oszczędzają czas. Co myślicie? Totalny relaks czy jeszcze za wcześnie? Dajcie znać w komentarzach, którego robota chcielibyście mieć. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej testów i eksperymentów. Następnym razem sprawdzę, czy roboty mogą być lepsi od nas.